Shorts drugi, przetrwanie w dziczy. No to nie jest za bardzo jakaś dzicza. No ale zawsze coś. Mam takie coś.
Teraz ja będę schodził. Ale ja będę tak schodził meksykańsko.
Co? Jak meksykańsko, człowieku. No dobra.
Ja jestem krywta.
<laughs> Ja.
Patrz, jak się schodzi. Robi się tak. Robi się tak. Lecę po osę. Tak się rzuca. Spada tak. Się tak. To się robi tak. Tak po meksykańsku. Tak.
Człowieku, ty byłeś w Meksyku w ogóle?
I się robi tak.
Co on robi? Ja pierdzielę.
Tak się schodzi. Albo nie.
No dobra, to wchodzi. To teraz muszę stąd wyjść. O kurde!
Ej, że ktoś cię goni.
Ja pierdzielę, ale się wywa...